Oskar i magiczny kompas. Rozdział pierwszy. Złoty kompas. Oskar nie był zwyczajnym chłopcem. Kiedy większość dzieci po prostu marzyła o przygodach, on faktycznie je przeżywał. Wszystko dzięki jego niezwykłej zdolności. Oskar potrafił tworzyć małe, migoczące portale, przez które mógł zajrzeć w najdalsze zakątki świata. Wystarczyło, że zamknął oczy, mocno się skupił i zatoczył palcem koło w powietrzu. Portal utrzymywał się tylko przez kilka minut, ale to wystarczyło, by zobaczyć fragment innego miejsca. Dziś był wyjątkowy dzień, 10. urodziny Oskara. Gdy tylko otworzył oczy, od razu pobiegł do kuchni. Rety, rety, ale niespodzianka! Wykrzyknął, widząc na stole duży tort czekoladowy. Wszystkiego najlepszego, kochanie, powiedziała mama, wręczając mu niewielkie pudełeczko przewiązane złotą wstążką. To po twoim dziadku. Napisał, żeby dać ci to dokładnie w 10. urodziny. Oskar ostrożnie otworzył pudełko. W środku znajdował się złoty kompas z dziwnymi symbolami zamiast kierunków świata. Wow, ale czaderski! Zawołał Oskar, obracając kompas w dłoniach. Wtedy stała się dziwna rzecz. Igła kompasu zaczęła wirować jak szalona, a po chwili zatrzymała się, wskazując w stronę lasu za ich domem. Oskar poczuł, jak kompas delikatnie wibruje, jakby chciał mu coś powiedzieć. Mamo, mogę wyjść na chwilę na podwórko? Zapytał. Dobrze, ale wróć na obiad, odpowiedziała mama. Oskar wybiegł z domu, ściskając kompas w dłoni. Gdy dotarł na skraj lasu, igła znów się poruszyła. Chłopiec uśmiechnął się podekscytowany. Sprawdzę, dokąd mnie poprowadzisz, szepnął do kompasu. Nagle usłyszał za sobą ciche miałknięcie. Odwrócił się i zobaczył małego, szarego kotka o niezwykle niebieskich oczach. Hej, malutki, zgubiłeś się? Zapytał Oskar, kucając. Nie jestem malutki. Mam już pełne 3 lata, odpowiedział kot. Oskar podskoczył z wrażenia. Ty mówisz? Oczywiście, że mówię. Jestem Florek, magiczny kot-przewodnik. Kot otrzepał łapki i spojrzał na kompas. O, widzę, że dostałeś złoty kompas podróżnika. To bardzo rzadki artefakt. Co on właściwie robi? Zapytał zaciekawiony Oskar. Pokazuje drogę do magicznych miejsc i ukrytych światów, wyjaśnił Florek. A twoja zdolność tworzenia portali w połączeniu z tym kompasem. Bardzo interesujące połączenie.
Nagle usłyszeli trzask gałązek za plecami. Odwrócili się i zobaczyli małą dziewczynkę o rudych włosach, spiętych w niesforne warkoczyki. Cześć, jestem Zuzia, powiedziała wesoło. Widziałam, jak rozmawiasz z kotem i pomyślałam, że to super dziwne i fajne. Zająknął się Oskar. Ty go słyszysz? Pewnie. Zuzia klasnęła w dłonie. Zawsze widziałam i słyszałam rzeczy, których inni nie mogli. Mama mówi, że mam wybujałą wyobraźnię, ale ja wiem swoje. Florek zmrużył oczy. Ona ma dar widzenia, wyjaśnił. Rzadka umiejętność. Może zobaczyć to, co ukryte przed zwykłymi ludźmi. Kompas w dłoni Oskara ponownie zawibrował, a igła wskazała głębiej w las. Chyba chce, żebyśmy za nim poszli, powiedział chłopiec. Super! Przygoda! Zawołała Zuzia, podskakując z radości. Zawsze marzyłam o prawdziwej przygodzie. Ale to może być niebezpieczne, zawahał się Oskar. Rany, rany, ale z ciebie zmartwiony. Zuzia przewróciła oczami. Gdzie twój duch przygody? Florek usiadł, owijając ogon wokół łapek. Kompas nie wskazałby wam drogi, gdybyście nie byli gotowi na przygodę, powiedział mądrze. Zaufajcie mu. Oskar spojrzał na błyszczący kompas, potem na Florka i Zuzię. Uśmiechnął się szeroko. No dobra, chodźmy, zdecydował. Trójka przyjaciół ruszyła w głąb lasu, podążając za wskazówkami tajemniczego kompasu. Drzewa stawały się coraz wyższe i gęstsze, a promienie słońca z trudem przebijały się przez liście. Po pewnym czasie dotarli do ogromnego, starego dębu, którego pień był tak szeroki, że nawet gdyby Oskar, Zuzia i Florek stanęli razem, rozciągając ramiona, nie objęliby go. Kompas zaświecił jasnym, złotym światłem, a igła wskazała prosto na drzewo. I co teraz? Zapytał Oskar. Spróbuj stworzyć portal, zasugerował Florek. Oskar zamknął oczy, skupił się i zatoczył palcem koło w powietrzu. Ku jego zdziwieniu, zamiast małego portalu, przez który można tylko zaglądać, pojawił się większy, mieniący się złotem i błękitem. Ale czad! Krzyknęła Zuzia. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. To dzięki kompasowi, wyjaśnił Florek. Wzmacnia twoje zdolności, Oskarze. To wchodzimy? Zapytał niepewnie chłopiec. No jasne, że tak. Zuzia bez wahania chwyciła Oskara za rękę i pociągnęła go w stronę portalu. Florek zwinnie wskoczył na ramię chłopca, a cała trójka razem przekroczyła błyszczącą barierę.
Rozdział drugi. Kraina Wiecznego Zmierzchu. Po drugiej stronie portalu przywitał ich niesamowity widok. Znajdowali się na rozległej łące pełnej kwiatów, które świeciły delikatnym, niebieskim blaskiem. Nad nimi rozciągało się granatowe niebo z tysiącami gwiazd, chociaż nie było całkiem ciemno. Wszystko otaczała łagodna, zmierzchowa poświata. Gdzie my jesteśmy? Zapytał Oskar z zachwytem. W krainie Wiecznego Zmierzchu, odpowiedział Florek, zeskakując z jego ramienia. Tu zawsze jest taka pora dnia. Nie całkiem dzień, nie całkiem noc. Ale pięknie, westchnęła Zuzia, kręcąc się dookoła. Te kwiaty wyglądają jak małe lampki. Nagle usłyszeli cichy śpiew dochodzący z oddali. Melodia była tak piękna, że wszyscy troje poczuli, jak ich serca napełniają się spokojem i radością. Co to za śpiew? Szepnęła Zuzia. To gwiezdne duszki, wyjaśnił Florek. Mieszkają w tej krainie i opiekują się świecącymi kwiatami. Jakby na zawołanie z kwiatów zaczęły unosić się małe, migoczące światełka. Gdy podleciały bliżej, dzieci zobaczyły, że to maleńkie stworzonka o przezroczystych skrzydełkach i ciałach świecących jak gwiazdy. Witajcie, podróżnicy! Zawołał jeden z duszków, podlatując do nich. Miał śmieszny, spiczasty kapelusz i mówił zabawnie, przeciągając sylaby. Jak miło gości widzieć! Jestem Zip. Cześć, Zip, odpowiedział Oskar. Jestem Oskar, a to Zuzia i Florek. Bardzo mi miło. Zip zatoczył w powietrzu wesołe kółko. Co was sprowadza do naszej krainy? Oskar pokazał kompas. To nas tu przyprowadziło, ale nie wiemy dlaczego. Zip spojrzał na kompas i nagle spoważniał. Och, złoty kompas podróżnika. Podleciał bliżej, przyglądając się przedmiotowi. To znaczy, że jesteście tu z ważnego powodu. Jakiego powodu? Zapytała Zuzia. Zip zamachał rękami z przejęciem. Nasza kraina jest w niebezpieczeństwie. Mroczny czarnoksiężnik Cień próbuje ukraść światło z naszych kwiatów, żeby stworzyć księżycowy eliksir. A co to za eliksir? Zapytał Oskar. To mikstura, która daje ogromną moc, wyjaśnił Zip. Ale żeby ją stworzyć, Cień musiałby zabrać całe światło z naszej krainy, a wtedy... Głos duszka zadrżał. Wszystko tu obumrze i zapadnie w wieczną ciemność. O nie! Nie możemy na to pozwolić! Zawołała Zuzia, zaciskając małe piąstki. Oskar spojrzał na kompas. Igła teraz wskazywała w stronę wysokiej góry, majaczącej w oddali.
Chyba kompas chce, żebyśmy tam poszli, powiedział. To góra księżycowa, wyjaśnił Zip. Tam znajduje się laboratorium czarnoksiężnika Cienia. Ale jak mamy go powstrzymać? Zapytał niepewnie Oskar. Przecież to potężny czarnoksiężnik, a my jesteśmy tylko dziećmi. Ty nie jesteś zwykłym dzieckiem, Oskarze, przypomniał mu Florek. Potrafisz tworzyć portale, a z pomocą kompasu są one jeszcze potężniejsze. A ja potrafię widzieć ukryte rzeczy, dodała Zuzia. Razem damy radę. Ja też pomogę, zaoferował Zip. Znam tajne przejścia na górę księżycową. Oskar poczuł, jak rośnie w nim odwaga. Spojrzał na swoich nowych przyjaciół i pokiwał głową. Dobrze, spróbujmy go powstrzymać. Grupa ruszyła w stronę góry, prowadzona przez Zipa. Po drodze dołączyły do nich inne gwiezdne duszki, które śpiewały wesołe piosenki, dodając wszystkim otuchy. Gdy dotarli do podnóża góry, zobaczyli wąską ścieżkę wijącą się w górę. Tam jest wejście do laboratorium cienia, powiedział Zip, wskazując na małą jaskinię w połowie zbocza. Ale jak tam dotrzemy niezauważeni? Zapytał Oskar. Mam pomysł, zawołała Zuzia. Możemy użyć twojego portalu. Świetna myśl, przytaknął Florek. Ale potrzebujesz dokładnie wiedzieć, dokąd chcesz się przenieść. Zip podleciał do Oskara. Ja znam to miejsce. Mogę ci je opisać. Duszek szczegółowo opowiedział, jak wygląda wnętrze jaskini. Oskar zamknął oczy, mocno się skupił i zatoczył koło w powietrzu, myśląc o opisanym miejscu. Ponownie pojawił się lśniący portal. Udało się! Ucieszył się chłopiec. Musimy być bardzo cicho, ostrzegł Florek, gdy wszyscy przygotowywali się do przejścia przez portal. Jasna sprawa. Cicho jak myszki. Zuzia przyłożyła palec do ust. Przekroczyli portal i znaleźli się w ciemnej jaskini. Na środku stał duży kocioł, z którego unosił się srebrny dym. Wokół niego poustawiane były półki pełne dziwnych składników i kolorowych mikstur. Nagle usłyszeli kroki. Szybko schowali się za wielkimi kamiennymi słojami, gdy do jaskini wszedł wysoki mężczyzna w czarnej pelerynie. Miał bladą twarz i ciemne włosy, a w dłoni trzymał fiolkę wypełnioną świecącym niebieskim płynem. Jeszcze tylko kilka kropli światła z gwiezdnych kwiatów i księżycowy eliksir będzie gotowy. Mruknął do siebie czarnoksiężnik cień.
Jego głos był niski i chrapliwy, jakby dawno nie rozmawiał z nikim przyjaznym. Oskar spojrzał na kompas. Igła wskazywała prosto na kocioł. Musimy coś zrobić, szepnął do przyjaciół. Mam plan, odpowiedział cicho Florek. Oskar, czy potrafisz stworzyć portal prosto nad kotłem? Chłopiec kiwnął głową, zamknął oczy i skoncentrował się. Tym razem stworzył maleńki portal tuż nad kotłem, tak cichy i niewielki, że czarnoksiężnik go nie zauważył. A teraz, Zuziu, szepnął Florek, spójrz przez ten portal i powiedz nam, co widzisz po drugiej stronie. Zuzia wytężyła wzrok, używając swojego daru widzenia. Widzę niebo pełne gwiazd, szepnęła. To portal prowadzący wysoko nad krainę. Perfekt, mruknął Florek. Teraz, Zip, czy ty i twoi przyjaciele możecie stworzyć silny podmuch wiatru? Gwiezdne duszki pokiwały główkami i zaczęły szybko machać skrzydełkami, tworząc coraz silniejszy wiatr. Gdy czarnoksiężnik cień pochylił się nad kotłem, zamierzając wlać do niego ostatnią fiolkę światła, Oskar powiększył nagle portal, a podmuch wiatru wytworzony przez duszki wywrócił kocioł. Cała zawartość kotła została wessana przez portal prosto w nocne niebo, gdzie eksplodowała w piękny, kolorowy fajerwerk. Co to ma znaczyć? Krzyknął czarnoksiężnik, odwracając się. Kto śmiał przeszkodzić mi w pracy? Oskar, Zuzia, Florek i gwiezdne duszki wyszły ze swoich kryjówek. My, powiedział odważnie Oskar. Nie pozwolimy ci zniszczyć krainy wiecznego zmierzchu. Czarnoksiężnik cień zmrużył oczy. Dzieci, kot i małe duszki? Co za niedorzeczna drużyna! Może i jesteśmy mali, odpowiedziała Zuzia, krzyżując ręce na piersi, ale razem jesteśmy silniejsi niż ty. Rozdział 3. Światło w ciemności. Czarnoksiężnik cień patrzył na nich z mieszaniną złości i zaskoczenia. Nie rozumiecie, warknął. Ten eliksir jest mi potrzebny. Tylko on może przywrócić mi to, co straciłem. Co takiego straciłeś? Zapytał Oskar, trzymając mocno kompas. Czarnoksiężnik zawahał się. Przez chwilę wyglądał nie jak straszny złoczyńca, ale jak smutny, zmęczony człowiek. Moją siostrę, powiedział cicho. Ona zniknęła w świecie cieni. Tylko księżycowy eliksir ma wystarczającą moc, by otworzyć przejście do tego świata i ją uratować. Oskar i Zuzia spojrzeli po sobie zaskoczeni. Nie spodziewali się takiego wyjaśnienia.
Ale dlaczego chcesz zabrać całe światło z krainy? Zapytał Florek. Przecież zniszczyłbyś dom gwiezdnych duszków. Nie widziałem innego sposobu, odpowiedział czarnoksiężnik, spuszczając głowę. Próbowałem wszystkiego przez te lata. To była moja ostatnia nadzieja. Oskar spojrzał na kompas w swojej dłoni. Igła teraz obracała się powoli, wskazując raz na czarnoksiężnika, raz na niego samego. Może jest inny sposób, powiedział chłopiec po chwili zastanowienia. Ja potrafię tworzyć portale, a kompas wzmacnia tę zdolność. Oczy czarnoksiężnika rozszerzyły się. Portale? To prawda? Nagle w jego oczach pojawiła się iskierka nadziei. I masz złoty kompas podróżnika. To legendarny artefakt. Może razem znajdziemy sposób, by uratować twoją siostrę bez niszczenia tej krainy, zaproponowała Zuzia. Przecież światło zawsze znajdzie drogę w ciemności. Rety, rety, ale z ciebie mądra dziewczynka. Czarnoksiężnik pokręcił głową z podziwem. Zip podleciał do czarnoksiężnika. My też możemy pomóc, pisnął. Światło naszych kwiatów jest magiczne, ale nie musisz go zabierać na zawsze. Możemy ci go użyczyć. Czarnoksiężnik patrzył na małego duszka ze zdumieniem. Pomoglibyście mi? Po tym wszystkim, co zrobiłem? Każdy zasługuje na drugą szansę, powiedział Oskar. Zwłaszcza gdy robi coś z miłości do rodziny. Czarnoksiężnik Cień po raz pierwszy się uśmiechnął. Jego twarz nagle stała się młodsza i jaśniejsza. Dziękuję wam i przepraszam za kłopoty, które sprawiłem. Wspólnymi siłami zabrali się do pracy. Oskar z pomocą kompasu stworzył specjalny portal. Gwiezdne duszki ofiarowały część światła ze swoich kwiatów. Wystarczająco dużo, by pomóc, ale nie tyle, by zaszkodzić krainie. Zuzia, dzięki swojemu darowi widzenia, pomogła zlokalizować świat cieni, gdzie uwięziona była siostra czarnoksiężnika. Florek doradzał wszystkim, używając swojej kociej mądrości. Po wielu godzinach pracy, gdy wszystko było gotowe, Oskar stworzył największy portal, jaki kiedykolwiek udało mu się wyczarować. Jego brzegi lśniły złotem i błękitem, a w środku wirowała gęsta, szara mgła. To świat cieni, wyjaśnił czarnoksiężnik. Moja siostra jest tam od 10 lat. Jak ją znajdziemy? Zapytał Oskar. Światło, odpowiedział czarnoksiężnik, pokazując fiolkę z niebieskim blaskiem, który podarowały im gwiezdne duszki.
W świecie cieni będzie działać jak latarnia, przyciągając tych, którzy należą do świata światła. Czarnoksiężnik spojrzał na portal, potem na dzieci. Pójdę sam. To może być niebezpieczne. Nie, zaprotestowała Zuzia. Idziemy razem. Drużyna trzyma się razem. Rany, rany, co za uparta dziewczynka. Westchnął czarnoksiężnik, ale widać było, że jest wzruszony. Razem mamy większe szanse, dodał Oskar. Ja mogę tworzyć portale, gdybyśmy potrzebowali szybkiej ucieczki. A ja widzę to, co ukryte, przypomniała Zuzia. A ja... Cóż, jestem po prostu bardzo mądrym kotem, mruknął Florek, co wywołało uśmiech u wszystkich. Wrócimy tu za godzinę, obiecał Zip. Jeśli was nie będzie, wyślemy za wami więcej światła. Oskar, Zuzia, Florek i Czarnoksiężnik. Cień przekroczyli portal. Po drugiej stronie znaleźli się w dziwnym, szarym świecie. Wszystko, drzewa, skały, niebo, było jakby namalowane odcieniami szarości. Jedynym kolorem była niebieska poświata bijąca z fiolki, którą trzymał czarnoksiężnik. Trzymajcie się blisko mnie, powiedział czarnoksiężnik. W tym świecie łatwo się zgubić. Szli przez szary las, kierując się delikatnym pulsowaniem kompasu Oskara. Po pewnym czasie dotarli na małą polanę, gdzie stał kamienny stół, a na nim leżała śpiąca kobieta o długich, ciemnych włosach. Luna! Krzyknął czarnoksiężnik, podbiegając do stołu. To moja siostra. Kobieta nie reagowała. Wyglądała, jakby spała głębokim snem. Dlaczego się nie budzi? Zapytała Zuzia. To czar wiecznego snu, wyjaśnił Florek, typowy dla świata cieni. Jak ją obudzimy? Zmartwił się Oskar. Czarnoksiężnik otworzył fiolkę ze światłem gwiezdnych duszków i delikatnie polał nim czoło siostry. Światło zawsze budzi tych, którzy należą do świata jaśni, powiedział. Przez chwilę nic się nie działo. Potem kobieta poruszyła się lekko, a jej policzki nabrały kolorów. Powoli otworzyła oczy. Artur, szepnęła, patrząc na czarnoksiężnika. To naprawdę ty? Tak, siostrzyczko, odpowiedział, a w jego oczach pojawiły się łzy. Przyszedłem po ciebie. Wracamy do domu.
Luna usiadła i rozejrzała się dookoła. Kto wam pomógł? Zapytała, widząc dzieci i kota. Nowi przyjaciele, odpowiedział czarnoksiężnik, który tak naprawdę nazywał się Artur. Pokazali mi, że światło można znaleźć nawet w najciemniejszej godzinie. Nagle ziemia pod ich stopami zadrżała. Szare drzewa zaczęły się wyginać w ich stronę, a niebo pociemniało jeszcze bardziej. Świat cieni nie chce cię wypuścić, Luno, krzyknął Artur. Musimy szybko uciekać. Oskar, portal! Zawołał Florek. Chłopiec sięgnął po kompas, ale w tym momencie potężny podmuch wiatru wytrącił mu go z ręki. Złoty przedmiot potoczył się po ziemi, znikając w szarej trawie. Nie! Krzyknął Oskar. Bez kompasu moje portale są za małe, by nas wszystkich przenieść. Znajdę go, zawołała Zuzia. Przecież widzę ukryte rzeczy. Dziewczynka zamknęła oczy, skupiając się na swoim darze. Po chwili otworzyła je szeroko. Tam jest! Wskazała na miejsce pod starym, szarym drzewem. Oskar pobiegł we wskazanym kierunku, ale szare gałęzie drzewa ożyły i próbowały go złapać. Uważaj! Krzyknęła Luna, wyciągając rękę. Z jej palców wystrzeliło jasne światło, które na moment oślepiło szare drzewo. Oskar wykorzystał tę chwilę, by skoczyć po kompas. Mam go! Zawołał triumfalnie. Szybko, portal! Ponaglił go Artur, podtrzymując słabą jeszcze Lunę. Oskar zamknął oczy, mocno się skoncentrował i zatoczył koło w powietrzu. Pojawił się lśniący portal, większy niż kiedykolwiek wcześniej. Wszyscy razem! Krzyknął Florek, wskakując na ramię Oskara. Cała grupa przeskoczyła przez portal, w ostatniej chwili uciekając przed szarymi cieniami, które próbowały ich zatrzymać. Wylądowali z powrotem w jaskini na Górze Księżycowej, gdzie czekały na nich gwiezdne duszki. Udało się! Zawołał radośnie Zip, latając dookoła nich. Wrócili iście! Luna rozejrzała się z zachwytem. Kraina wiecznego zmierzchu, westchnęła. Zawsze marzyłam, by ją zobaczyć. Teraz będziesz mogła tu mieszkać, jeśli zechcesz, powiedział Artur. Już nigdy nie będę próbował zabrać światła tej krainie. Zamiast tego pomogę ją chronić. To cudowny pomysł, bracie, uśmiechnęła się Luna. Wszyscy wrócili na łąkę pełną świecących kwiatów. Gwiezdne duszki urządziły wielkie przyjęcie na cześć ocalenia Luny i odzyskania przyjaciela w osobie Artura, który już nie był strasznym czarnoksiężnikiem cieniem. Kiedy przyszedł czas powrotu, Oskar i Zuzia pożegnali się ze wszystkimi.
Będziemy tęsknić, powiedziała Zuzia, przytulając Zipa. Możecie wracać, kiedy tylko zechcecie, zapewnił ich Artur. Teraz, gdy Oskar ma kompas, droga do krainy Wiecznego Zmierzchu będzie dla was zawsze otwarta. Ale nie zapominajcie o obiedzie u mamy, przypomniał Florek. Rety, rety, faktycznie. Oskar klepnął się w czoło. Mama będzie się martwić. Chłopiec stworzył portal prowadzący z powrotem do lasu przy ich domu. Gdy przemierzali go po raz ostatni, Oskar poczuł, jak kompas delikatnie drży w jego dłoni, jakby chciał powiedzieć: to dopiero początek przygód. Do zobaczenia wkrótce, zawołali do nowych przyjaciół, zanim portal zamknął się za nimi. Gdy znaleźli się z powrotem w lesie, Zuzia spojrzała na Oskara. Myślisz, że kiedyś tam wrócimy? Jestem tego pewien, odpowiedział chłopiec, patrząc na kompas. Czuję, że to dopiero pierwsza z wielu przygód. Florek zamruczał z zadowoleniem, ocierając się o ich nogi. A teraz chodźmy na ten obiad. Jestem głodny jak 1000 kotów. Cała trójka ruszyła w stronę domu Oskara, śmiejąc się i planując już kolejną wyprawę. Bo jak wiadomo, prawdziwi poszukiwacze przygód nigdy nie odpoczywają zbyt długo.